Jak będziemy formować taką sosnę? Po pierwsze, zawsze czyścimy z suchych igieł i tutaj już ktoś elegancko to za mnie zrobił, za co jestem bardzo wdzięczny. A po drugie, zaczniemy od tego, że ręcznie będziemy usuwać te wszystkie jakieś słabe gałązki, wszystkie suche gałęzie, wszystko to, co się kładzie, i będziemy starali się zrobić tak, żeby tutaj był równy talerz. Następnie będziemy przycinać już po całości, czyli włącznie z igłami, nie będziemy tutaj bawić się w jakieś łamanie tych przyrościków. Zawsze w maju możemy ciąć po całości i tutaj w miejscu cięcia wyjdą nowe pąki. I to nie jest błąd. Ale ważna sprawa, jeżeli sadzimy sobie jakieś właśnie sosenki, czy jakieś iglaki, które lubią się po prostu sypać, to dobrze też posadzić sobie rośliny zadarniające, jak na przykład w tym przypadku trzmielina, bo ona sobie te wszystkie igiełki zarośnie. A teraz bierzemy się do roboty.
Będziemy dzisiaj przerabiać kosodrzewinę, żeby była w takim japońskim stylu. I jak to będziemy robić? Na pewno będziemy obcinać całkowicie niektóre gałęzie, żeby pozostawiać kilka pomponików. I tutaj z tych grubszych gałęzi, pobliż, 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 będziemy skubać te igiełki i tutaj wszystko, co wyrasta, każdy nowy przyrościk, to po prostu będziemy ładnie skubać. A w trakcie finalnie wyjdzie to, co zostanie. Gdzieś za dwa tygodnie będzie można łamać te świeczki, bo wtedy nasza sosenka będzie się fajnie tutaj zagęszczać. Można też ciąć po całości, odcinając takie zdrewniałe miejsca. Tutaj też wyjdą wtedy nowe pączki. Wyjdzie w praniu, co zrobimy, ale myślę, że będzie ładnie. Po cięciu wygląda dość szkaradnie, ale tak na początku musi być. Teraz tutaj w tych miejscach będzie to się ładnie rozrastało. Za rok o tej porze to już będzie no prawie dwa razy takie, więc jakbyśmy zostawili więcej gałęzi, to by nie było sensu, bo wszystko by tu się złączyło. Tutaj jak są miejsca cięcia w drewnianych elementach, to też nic nie będzie, bo tutaj po bokach wyrosną tak zwane pąki uśpione, z których później będą wyrastały te świeczuszki i dalej będziemy mogli formować roślinkę. Niektóre gałęzie trzeba było ponaginać i to jest bardzo prosty mechanizm. Długi śledź wbity pod takim kątem, żeby nam to nie wychodziło. I ważne jest to, że jak wiążemy sznurkiem przy sośnie, to nie zaciskamy zbyt mocno, bo sosna rośnie dosyć agresywnie i jak za mocno to zwiążemy, to po prostu sznurek wrośnie w roślinę i będzie to bardzo brzydko wyglądało. I tak zostawiamy na około trzy miesiące i czekamy, aż coś z tego będzie.